Cześć, dzisiaj spróbujemy wykorzystać czat G P T do tego, żeby z jego pomocą wygenerować pomysły na ilustracje. Otworzyłam sobie czat G P T w wersji darmowej i wcześniej przygotowałam taki prosty prompt. Cześć, jestem ilustratorką bajek dla dzieci, chcę stworzyć bajkową ilustrację na podstawie tekstu. Przygotuj taki tekst na pięćset znaków. Zobaczymy, co dzisiaj czat wymyśli. Okej, dzisiaj czat wymyślił coś zupełnie innego. E, wczoraj było o Jerzyku, dzisiaj jest o Smoczku i o Zuzi. W magicznym lesie zamieszkała mała wróżka imieniem Zuzia, okej. Każdego ranka wychodziła z kryjówki, by rozsiewać iskierki szczęścia po całym lesie, czyli mamy rutynę bohatera. Pewnego dnia podczas spaceru Zuzia natknęła się na tajemnicze jajko, czyli mamy wyrwanie bohatera z rutyny i zaproszenie do nowego, tajemniczego świata. Postanowiła je wykluć, trochę przypomina mi to Eragona, a z jajka wyfrunął uroczy smoczek o imieniu Płomyk. Razem wyruszyli w przygodę, by odkryć tajemnicę magicznego lasu i przyjaźnić się z jego mieszkańcami. Brakuje mi tutaj jeszcze jakiegoś elementu przeszkód, które mają po drodze, ale możemy to zmienić. Okej, mamy wróżkę, mm, ale ta Zuzia do wróżki trochę jest takim imieniem, moim zdaniem, zbyt prostym, e, zbyt, e, oczywistym. Nadajmy inne imię wróżce, bardziej magiczne. Zobaczmy, czy czat na coś, e, wpadnie. Ismenia. Okej, Ismenia już jest lepszym imieniem. Tutaj resztę tekstu po prostu przykleił tak samo, ale dodajmy jeszcze coś, co wpłynie właśnie jakoś bardziej angażująco na tą historię. Dodajmy wróżce konkretny problem po drodze, który musi rozwiązać ze smokiem. Zobaczmy, co czat wymyśli na tę moją dość nieprecyzyjną prośbę, ale zobaczymy. E, początek zaczyna się tak samo. Znalazła jajko. Okej. Jednak w trakcie podróży, dobra, czyli po prostu dodał tekst. E, natrafili na zamkniętą bramę. E, I okej, jest jakaś zagadka, którą muszą pokonać. Musieli spojrzeć po, po swoje moce, by odnaleźć klucz do zagadki i otworzyć bramę. I dojdą do świątyni tysiąca kwiatów. No dobra, robi się ciekawie. E, e, dodajmy antagonistów do tej historii. Złego bohatera. E, jak jest jakiś zły bohater, to od razu historia robi się ciekawsza.
Początek tutaj przekleja dokładnie taki sam. Widzę, że tutaj dalej jest to samo. Nie manewruję tym, co było wcześniej, ale dodaję, akurat tutaj nie jest to źle, bo to wszystko pasuje, ale moglibyśmy go poprosić, żeby na przykład stworzył cały tekst od nowa. Tymczasem ciemne siły zła, prowadzone przez złego czarnoksiężnika imieniem Mrocznik, próbują pokrzyżować plany Ismeny i Płomyka. Mrocznik chce przyjąć kontrolę nad magicznym lasem i wykorzystać jego moc do własnych celów. Robi się ciekawie, tutaj przypomina mi się trochę mm, ten wątek ekologiczny z Księżniczki Mononoke. Czy Ismena i Pło- czy Ismenia i Płomyk będą w stanie pokonać Mrocznika i uratować magiczny las przed zgubnym wpływem zła? No okej, mamy już jakąś pewną historię. E, jeżeli chciałabym na przykład teraz, żeby czat mi wygenerował trochę inną historię, e, wygeneruj podobną historię, ale zupełnie inną. <laughs> Zobaczymy, na co czat e, wpadnie. I zobaczcie, że w mgnieniu oka mamy kolejną historię i w ten sposób możemy sobie generować właśnie takie historie i e, następnie tworzyć z nich briefy. Weźmy sobie teraz tą drugą historię, którą czat wygenerował. W krainie zwanej jako Smoczy Raj, wśród bujnych lasów i magicznych strumieni, mieszkała mała czarodziejka o imieniu Lilia. No jest dosyć podobnie, e, ale tutaj wyruszała na czarującym dywanie i ponownie <laughs> mamy ten sam schemat. Odkryła tajemniczy zamek. Ok, tutaj nie, zamiast jajka jest zamek. Spotkała pewnego staruszka. Ok, tu jest trochę inaczej. Spotkała pewną osobę, więc też fajnie, że kompletnie czat wymyślił inną historię. Opowiedział o legendzie skarbu w ukrytym zamku. Jednakże musiała pokonać trudną próbę stojącą na drodze do zamku. Fajnie, że tutaj czat od razu jakby wziął tą całą historię razem właśnie z tą przeszkodą, z tym antagonistą i, i zrobił z niej nową. Tutaj jest zagadka w postaci labiryntu magicznych luster. W trakcie próby Lilia spotkała przyjacielskiego smoka o imieniu Żarek. Znowuż pojawia się bohater, towarzysz podróży, okej. Okay. Razem pokonują labirynt, jednakże gdy wydawało się, że sukces jest w zasięgu ręki, pojawił się ciemny czarodziej o imieniu Malachaj. Fajne jest to, że właśnie tutaj już czat nauczył się, że na podstawie moich wcześniejszych próśb i na podstawie tej wcześniejszej wygenerowanej historii, że fajnie jest właśnie dodać e, zwrot akcji i tego antagonistę, więc tutaj już mamy tego czarodzieja e, z ciemnej strony mocy. E, Teraz Lilia, Żarek i Eldrin, Eldrin to ten staruszek, musieli połączyć swe siły, by pokonać Malaich, Malachaja i obronić skarb przed złowrogim wpływem. Okej, ta historia jest fajna, podoba mi się. Zróbmy z niej brief do ilustracji.
Zobaczmy, jak czat to wszystko, całą tą historię jest w stanie zmienić właśnie w brief. Mamy tutaj tak, opis ilustracji. Głównym motywem ilustracji jest scena z magicznego lasu, gdzie widać Lilię, małą czarodziejkę, lecącą na swoim czarującym dywanie. Ok, czyli proponuję do ilustracji ten, ten pierwszy fragment historii. Ja bym szczerze mówiąc wybrała bardziej e, ten kulminacyjny moment. E, jest dla mnie ciekawszy do zilustrowania, na przykład ten gabinet magicznych luster, ten labirynt. E, ale tutaj e, proponuję, proponuję coś na przykład bardziej pasującego może na początek książki. Mogę to też zmienić, e, pisząc znowuż do czata odpowiedni prompt. Kolorystyka, nawet podał kolorystykę, podał kompozycję, podał styl. E, dobra, więc właściwie mamy gotowy pomysł i możemy zabrać się do ilustracji. Zobaczmy jeszcze, kolorystyka proponuje kolory natury, e, elementy magiczne powinny być przedstawione w jasnych, błyszczących kolorach, ok, to raczej jest oczywiste. E, ciemny czarodziej przedstawiony w kontrastowych kolorach, takich jak purpura, ciemnoniebieski, czarny. To jest ten czat doskonale wie, jakie kolory pasują do ciemnego bohatera, do ciemnej strony mocy. Bardzo mi się to podoba, że to wie. Lila i Żarek powinny być centralnymi postaciami ilustracji, w tle zamek, aby podkreślić ich misję. To jest taka, wydaje mi się, dobra ilustracja na okładkę tej książki. W tle powinny być widoczne elementy magicznego lasu, kwiaty, drzewa, ptaki, aby wzbogacić scenę i nadać jej głębi. Czy tu był magiczny las? Czy ja coś pominęłam? Smoczy raj. Aha, dobra, czyli zamek jest chyba w tym tajemniczym lesie. Tak, tak rozumiem. Z, um, dodaj specyfikację ilustracji. Ok, i tutaj jeszcze możemy na przykład dodać sobie specyfikację, format, rozmiar. Mamy tutaj proporcje szesnaście na dziewięć, minimum trzysta D P I, dobra. Wszystko ładnie nam rozpisał. Format, wszystko ładnie jest napisane, technika mm, przy użyciu technik cyfrowych, super. E, styl, kolorystyka, termin dostarczenia, dodatkowe uwagi. Super! Moim zdaniem bardzo dobrze się spisał. Jasne, może nie wykorzystamy tego co do joty, ale stanowi to już dobry wstęp do ilustracji i można tutaj już od czegoś zacząć, coś modyfikować. Na przykład zamienić ten początek na coś zupełnie innego, gdzie Lilia jest na przykład dziewczynką i zaproszenie do magicznego świata odbywa się z naszego realnego świata w jakiś tam inny sposób niż, yy, niż tutaj po prostu podczas lotu nad leśną polaną odkryła tajemniczy zamek. Można to wszystko wtedy przerobić, ale mam już jakiś punkt odniesienia. Łatwiej jest modyfikować coś, co już jest, niż zaczynać od pustej kartki.
Dajcie znać, czy takie generowanie pomysłów właśnie przy pomocy czata G P T, e, będzie dla Was przydatne.
Właśnie w ten sposób z użyciem czata G P T wygenerowałam pomysły na trzy briefy do bajkowego wyzwania. Jeśli masz ochotę wziąć w nim udział i w ciągu czterech tygodni stworzyć dynamiczną bajkową ilustrację podobną do tej lub do tej, zapisz się koniecznie na stronie wyzwania. Link znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia!